Hej, z tej strony Crafter i witam was po dosyć długiej przerwie. Dzisiaj zagram sobie w grę w Run from the, from the Beasts. Zrobimy sobie tylko jeszcze tutaj jedną rzecz dokładnie. Jak widzicie, tutaj jest bestia, my musimy przed nią uciekać i ją zabić. E, przepraszam w ogóle za ten taki dziwny dźwięk, co przed chwilą był. Nie miałem czasu na nagrywanie, ponieważ było dosyć dużo rzeczy, komputer się psuł i tak dalej, i tak dalej, także e, nie miałem zbytnio jak nagrywać. Ale już na szczęście wszystko się ogarnęło, wszystko zainstalowałem. Sprawdziany napisałem do, na, nawet bardzo dobrze. Ojej, nienawidzę tego e, parkura, chociaż mimo wszystko jestem dobry w parkurze, to i tak go niezbyt lubię. Okej. Przydałoby się właśnie być przed tamtym kolesiem, bo zabierze nam wszystkie rzeczy, a tego nie chcemy. My chcemy właśnie wygrać. Tutaj już ktoś umarł. By Half Demon Key pasuje do niego. E, nie, nie, nie. Ty mnie tutaj zostaw, koleś, bo ja będę pierwszy. Dobra. Okej, szybko, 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 szybko idziemy. Szybko idziemy, no koleś się nam wrył. No co za chamstwo, co za chamstwo. W sumie to idziemy łeb w łeb. Mam nadzieję, że się tam gdzieś zaklinował. O nie, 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 nie. Szybko, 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 szybko. Jest, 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 jest. Dobra, udało nam się. Szybko weźmy sobie E Q. Pięknie. Mamy E Q. Weźmy sobie potkę. Um, to chyba weźmiemy wszystkie. Tutaj weźmiemy sobie ten łuk. I dobra, teraz sobie tylko wypijmy. I tak, dla, um, będzie dużo zmian na tym kanale, już to mogę wam powiedzieć nawet teraz. Będzie dosyć dużo zmian. To the end of the maze. Wiem, że tego się nie powinno robić, bo, jak się, bo to robią tylko trolle, jednak zabijemy tego kolesia. A co? Para trollolololo. Ała, sam siebie uderzyłem, dobra, teraz zostałem ja i bestia. Um, mam nadzieję, że przeżyjemy i że wygramy. Bestia już tu idzie, a my ją z łuku zabijemy. Uda nam się, uda nam się z łuku, uda nam się z łuku, uda nam się z łuku. Szybko, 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 z łuku, z łuku, z łuku, z łuku. Okej, z łuku nam się może uda ją zabić. Udało nam się zabić bestię z łuku. Także M L G I powinniśmy wygrać. A, dobra, wygraliśmy. Są fanfary, są fanfary. I zaraz sobie zagramy jeszcze dwie rundki, ja wam powiem, co się zmieni na tym kanale, bo będzie dosyć dużo tych zmian. Chyba teraz coś się zbugowało, bo powinna już skończyć ta mapka, chyba że ktoś jeszcze ze mną jest. Um, nie, jestem sam, dobra. Także zaraz się zobaczymy w kolejnej rundce i wszystko wam opowiem. Okej, druga rundka już się tutaj nam powoli zaczyna, a ja już wam od razu mówię, co się będzie działo, może będziemy bestią. Nie, niestety nie jesteśmy bestią, ale jest inna mapka, czyli jest spoko. Bo chciałem wam pokazać większość tych mapek, a jest ich chyba pięć albo cztery, nie jestem pewien. Zobaczymy, ile nam się uda. Um, a więc mam zamiar od początku zacząć iBoxa, usunę te dwa odcinki, e, miniaturki zostaną te same. E, oczywiście tam się zmieni tło i tak dalej, ale na takiej zasadzie będą dalej działały te miniaturki. Ojej, to tego właśnie nie lubię, jak jest tak dużo osób, bo no można się zgubić i jest niefajnie. Dobra, to jest skrót, idziemy skrótem. Okej, ała. Nienawidzę tego po prostu. O, kolej chyba zabłądził. Tak, a nie. Dobra, Half Demon Key, to przed chwilą z nim graliśmy. Mm, przed chwilą był demonem. Może umrze i mu się nie uda albo spadnie. Przydałoby się to... O, ale chyba nie jest taki dobry w parkurze, tak jak ja. Dobra, także iBoxy zacznę od początku, usunę te odcinki. Don't Starve również zacznę od początku. Chyba że chcecie jeszcze inną grę, według mnie fajniejszą, nazywa się D L C Quest. Jest to gra naprawdę fajna, także może zastąpię tą grę tą grą Don't Starve, ponieważ jest nawet fajniejsze, mogę powiedzieć, niż Don't Starve. Chociaż w przyszłości na przykład zrobię też serię z tamtej gry, bo wiecie, samym Minecraftem człowiek nie żyje. E, Nie tylko Minecraftem człowiek żyje, czy jakoś tak. Okej, szybko weźmy tutaj rzeczy. Ogólnie jestem dosyć dobry w, w tej... w te, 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 w te wszystkie tutaj te. I ja jestem takim... Um, można powiedzieć trollem. Drugo, drugo, dużo osób mnie za to nie lubi. Ja trolluję tutaj strasznie ludzi i e, zabijam ich. O, no właśnie, właśnie o tym mówię. Ach, co ja zrobiłem. E, szybko strength i swiftness. Dobra, to możemy sobie już wziąć i idziemy na nich. Także właśnie chyba zastąpię grą D L C Quest e, tą gierkę. O, jak widzicie, go już tutaj zabiję powolutku. Okej. Także koleś już nie żyje. <clears throat> Robimy za takiego pewnego rodzaju e, też demona. Taki trolik, bo wiecie tutaj, o, tam będziemy, bo to jakaś dziewczyna, dobra. Idziemy teraz po bestię. Oj, oj, oj. Tak to... Dobra, tutaj chyba ona jest. Czyli teraz tutaj i szybciutko możemy się tutaj... Nie, dobra, idziemy na hardcora. W ogóle to bestia jeszcze jest tam gdzieś na dole.
Chyba nie wie, jak się tutaj w to gra. Ale to już spoko. Zaraz się nią zajmiemy. Dobra. I już bestia nie żyje. Właśnie ją zabiliśmy. <laughs> Także szybko poszło, całkowicie G G. Um, oczywiście. I ja już chyba powiedziałem, także D L C prawdopodobnie będzie gra. Jeszcze jest super gierka, jeszcze to jest wczesna beta, um, Starbound. Możliwe, że będę nagrywał od czasu do czasu z niej e, filmiki. Jest to gra naprawdę wciągająca, coś jak Terraria, tylko że jest, się jest na jakiejś tam planecie, trzeba, takie troszeczkę jeszcze jest fabuły, także fajna gierka. I chyba tyle, jeśli chodzi o zmiany. Będę częściej nagrywał filmy z Minecrafta, no to tak jak już mówiłem, iBox od początku, minigamesy i zagrajmy sobie jeszcze ostatnią rundkę, ja tutaj zrobię w tym momencie cięcie i zobaczymy się na kolejnej arenie. Okej, także jak już widzicie, to jest już trzecia, e, mapka. Udało nam się za trzy rundy wejść, e, zdobyć trzy różne mapki, także jest całkiem, całkiem spoko. Tam jest bestia, niestety nam się jeszcze nie udało być bestią. Tutaj, o ile wiem, jest taki parkour malutki i teraz szybko musimy lecieć po parkurze, żeby nikt nam nie ukradł tam rzeczy, bo są, um, tutaj są chyba najfajniejsze. Ta mapka mi się najbardziej podoba, to była chyba jedna z tych, e, pierwszych, a chyba jedna z najfajniejszych tak zarazem, bo inne to są troszeczkę proste. To jest taki patyk, który mogę w sumie wziąć i oczywiście sfailowałem na parkurze. Um, niezbyt dobrze, niezbyt dobrze, ale szybko, szybko, szybko. Ogólnie teraz mam więcej czasu do nagrywania, dużo więcej czasu i jak wiecie, już kupiłem nowy komputer, także tutaj, um, rendering i tak dalej idzie znacznie szybciej, szybciej. Mam też Windowsa zainstalowanego. Mam jeszcze z nim parę kłopotów z Wi-Fi, nie wiem dlaczego. Jednak jak to rozwiążę, to będę prawdopodobnie nagrywał jeszcze może inne gry, mm, które są na przykład na Windowsa. Także możecie się tego spodziewać w przyszłości. Na razie chciałem właśnie dokończyć drugi sezon z iBoxa, yy, którego jeszcze na razie nie zacząłem, bo usunę tamte dwa odcinki, mimo iż były nawet fajne. Tutaj przed chwilą wpadliśmy do lawy, ale moi mo-, mon-, okej, dobra. Mamy tutaj, e, fajne rzeczy. Fajne, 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 fajne. Jeden, dwa, sharpness. Okej. To było dosyć dziwne. E, to sobie dajemy jako trójka, to damy na sam koniec. A tutaj weźmy sobie jeszcze nasze super fajne E Q. Zobaczmy, tylko można, nie można wyrzucić itemków. Mm, teraz idźmy sobie dalej. Może zdobymy jeszcze potki, wtedy będziemy w ogóle już niezniszczalni. Ale dobra. Weźmy sobie te potki i Mam nadzieję, że nie będzie tak dużo martwych subskrypcji, ja już o tym pisałem, ale no naprawdę czasu nie miałem w ogóle, jeśli chodzi o nagrywanie. Po prostu... Sorry za to cięcie, po prostu była masakra, e, jeśli chodzi o naukę, jednak teraz już jest dosyć chilloutowo, bo już za niedługo świadectwa, także już oceny u mnie już są powystawiane. Teraz tylko świadectwa muszą być wydrukowane, jeśli chodzi u mnie w szkole. I dostaniemy się w, w przyszłym tygodniu. Także okej. Weźmy sobie tutaj. Okej, sorry znowu za cięcie, jednak strasznie zaczął głośno działać mój Mac. Trochę się przestraszyłem, ale już jest trochę cichszy. E, zaraz się dowiem dlaczego, zobaczę tam na temperaturę procesora i tak dalej. Jednak używam dosyć programów dużo naraz, może to dlatego. Mm, I teraz znajdźmy sobie tylko naszą bestię. O, tutaj powinna być gdzieś bestia. Bestio, bestio, gdzie jesteś? Zobaczymy sobie, gdzie jest nasza bestia. Tutaj nie ma, tutaj nie ma. Mm, bestii, jest tu jeszcze ktoś w ogóle? Jest bestia. Zobaczymy, gdzie jest. Bestia jest na samym początku. Spoko. Spoko, spoko. Um, no jest chyba słaba w parkurze, to już widać, bo no daleko nie zaszła, ale zabiła przynajmniej wszystkie osoby, które tam były. Także no, no, no. Okej, tutaj jest jeszcze jakieś przejście. Nie, nie ma tutaj przejścia. A jak zrobię takiego double jumpa, też nie. <laughs> Musimy jednak tędy przejść, jak ludzie cywilizowani. Okej. I teraz tutaj, tutaj. I teraz po prostu zabić, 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 zabić. Jeśli nam się uda znowu z łuku go zabić, to będzie M L G po prostu. Bam, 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 bam. Dobra, koleś i tak już nie żyje. Wygraliśmy trzy rundki z rzędu. Trzy razy go zabiliśmy bestię. Całkiem spoko jak na taki powrót do YouTube'ka. Mm, ja teraz pójdę to obrobić, zmienię skina, bo dalej mam tą głupią czapeczkę, wiem, wiem, wiem. Ja już go zmieniam. I zobaczymy się w kolejnym filmiku, zobaczymy z jakiej gry. Ja postaram się ogarnąć to wszystko, w ogóle zastanawiam się nad usuwaniem wszystkich filmów i zaczynania całkowicie od nowa, ale sądzę, że to nie ma żadnego sensu. Także do zobaczenia już niedługo, trzymajcie się i cześć.